Widzieliście właśnie, jak łatwo za sprawą tego urządzenia można skopiować dane waszej karty płatniczej. Ale to nie wszystko, a w zasadzie to wierzchołek góry lodowej tego, co potrafi to urządzenie. Ostatnio w sieci pojawia się naprawdę wiele filmów, które są niesamowicie popularne z tym małym, niepozornym urządzonkiem w roli głównej. Trzymam je właśnie w dłoni, nazywa się Flipper Zero. Dlaczego jest to jeden z najbardziej niebezpiecznych gadżetów dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i co powinniście o nim wiedzieć? O tym opowiem Wam w dzisiejszym odcinku na kanale Technostrefa. Ja jestem Szakal i zapraszam do oglądania. Bluza, którą założyłem na nagrywanie dzisiejszego odcinka, jest nieprzypadkowa, bo pierwszą rzeczą, która przychodzi mi na myśl, jeśli chodzi o Flippera, jest to seria gier wideo. Co prawda nie o nazwie Cyberpunk, a o nazwie Watch Dogs, w której gracze wcielają się w hakerów. Ale nie takich klasycznych, którzy siedzą w domach zamknięci, otoczeni monitorami z najróżniejszym oprogramowaniem, tylko takich, powiedzmy, hakerów terenowych, którzy za sprawą specjalnego smartfona są w stanie przejąć kontrolę na przykład nad systemem świateł drogowych, kamerami monitoringu czy bankomatami, żeby wypłacić sobie nieco gotówki, oczywiście z cudzego konta. A to wszystko za sprawą jednego kliknięcia. Do tej pory był to jedynie scenariusz gry komputerowej, niemniej dzięki takiemu urządzeniu jak Flipper Zero tego typu hakowanie możliwe jest również tutaj teraz, w rzeczywistości. Oczywiście to nie tak, że takich urządzeń na rynku wcześniej nie było. Wręcz przeciwnie, jednak to właśnie ten mały gadżet stał się najbardziej popularny. Dlaczego? No przede wszystkim ze względu na swój mały rozmiar, stosunkowo niską cenę i szeroką dostępność. Oglądając te wszystkie filmy w sieci można odnieść wrażenie, że Flipper Zero jest w rzeczy samej takim samym hakerskim narzędziem jak te z gry Watch Dogs. Jednym kliknięciem można otworzyć zamknięte drzwi, do których wcześniej konieczna była karta, czy samochód stojący na ulicy, albo odtworzyć komunikat głosowy na głośnikach znajdujących się w supermarkecie. Problem, a może bardziej szczęście w tym, że to nie do końca tak jest. Nie zmienia to jednak faktu, że nadal jest to bardzo niebezpieczne narzędzie, które może być zagrożeniem dla każdego z nas. Zacznijmy jednak od początku, czyli od odpowiedzi na pytanie, czym w ogóle Flipper Zero jest. Pomysł na Flippera zrodził się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jak to zwykle bywa przy okazji takich projektów w niewielkim gronie znajomych, którzy potrzebowali takiego urządzenia do własnych celów. Ale jakich? No nie takich jak pierwsze przychodzą na myśl. Przede wszystkim do tak zwanych testów penetracyjnych, które miały obnażyć najróżniejsze podatności systemów teleinformatycznych na włamania. Założenie było takie, żeby w maksymalnie małej obudowie zamknąć wszystkie potrzebne narzędzia do przeprowadzania takich testów. Powiedzieć, że się udało, to za mało. Kampania crowdfundingowa Flippera na Kickstarterze okazała się jednym z największych sukcesów w historii tej platformy, a oficjalny sklep Flippera wciąż informuje o nadchodzących dropach sprzętu, bo ten, kiedy tylko się pojawia, rozchodzi się jak ciepłe bułeczki. Na pokładzie Flippera można znaleźć takie narzędzia jak nadajnik i odbiornik fal o częstotliwości poniżej jednego gigaherca, token U dwa F, czytnik i emulator R F I D, nadajnik i odbiornik podczerwieni, czytnik i emulator N F C, moduł Bluetooth Low Energy, czytnik i emulator kluczy iButton oraz U S B C z funkcją B A T U S B. Do tego jest jeszcze miejsce na kartę microSD, na której można zapisywać najróżniejsze pliki wynikowe z działania wcześniej wspomnianych funkcji. Pieczę nad tym całym urządzeniem sprawuje oprogramowanie open source z relatywnie prostym systemem aktualizacji i dodawania nowych funkcji. No właśnie, proste dodawanie nowych funkcji połączone z otwartym oprogramowaniem to właśnie to, co sprawia, że flipper może być niebezpieczny. No bo skoro coś można wykorzystać do niecnych celów po kilku małych modyfikacjach, to można być pewnym, że do właśnie takich celów zostanie wykorzystane. Niemniej jednak nikt o zdrowych zmysłach i chęci pozostania na rynku przez dłużej niż dobę nie wypuściłby urządzenia zdolnego prosto z pudełka hakować samochody, zamknięte bramy garażowe i drzwi, czy choćby pokazane na początku filmu karty płatnicze. Właśnie dlatego podstawowe oprogramowanie Flippera, dostępne po wyjęciu z pudełka, zostało pozbawione części możliwości tego urządzenia. Wszystko po to, by jego twórcy i sprzedawcy nie trafili od razu z Kickstartera prosto za kraty więzienia. Niektórzy sprzedawcy nawet zabezpieczyli się w razie W, no bo Amazon choćby zakazał sprzedaży właśnie tego urządzenia, bo może ono posłużyć do odczytywania danych z kart płatniczych niczego nieświadomych osób. No właśnie, flipper jako taki w rękach laika może posłużyć jedynie do głupich żartów w postaci wyłączenia telewizora w galerii handlowej, ale jeżeli taki flipper trafi w ręce kogoś, kto ma jakiekolwiek pojęcie, jak działają tego typu urządzenia i urządzenia, które nas otaczają, czym są skimming, rolling codes czy jamming, to sprawa zaczyna się komplikować. Wtedy może nie być to już zwykłe uprzykrzanie życia pracownikom galerii handlowej czy robienie sobie żartów z nauczycieli w szkole. Kradzież kart bankowych czy dostępowych to znacznie poważniejszy problem. Z tym chyba się zgodzicie, prawda? Możecie napisać w komentarzu pod tym filmem. Na szczęście wykorzystanie flippera do bardziej niecnych celów niż osławiony już przykład z wyłączeniem telewizora jest trudniejsze niż się wydaje. Wszystko za sprawą najróżniejszych zabezpieczeń, które powstały, by ustrzec się przed prostymi tego typu atakami.
I tak dla przykładu odczytanie danych potrzebnych do otwarcia zamka samochodowego nie stanowi większego zagrożenia czy wyzwania. Można to zrobić za pomocą flippera, ale wykorzystanie tego sygnału to już inna para kaloszy. Wszystko dlatego, że macie tylko jeden konkretny kod albo tylko jedną konkretną częstotliwość, która niekoniecznie dogada się z zamkiem centralnym, szczególnie jeśli mówimy o nowszych autach. To samo tyczy się wszelkich pilotów do bram, garaży czy szlabanów, które wykorzystują takie właśnie zabezpieczenia. Raz może Wam się udać, ale bez ponownego skanowania pilota nie powtórzycie tego wyczynu. No chyba że dana brama czy szlaban są słabo zabezpieczone. Tak się składa, że ja takiego jednego flippera dodatkowego, nieodpakowanego, nowego mam i chętnie się go pozbędę, więc jeżeli ktoś chciałby takie urządzenie nabyć drogą kupna, to możecie odezwać się na maila, którego widzicie właśnie na ekranie. I teraz, żeby była jasność, to o czym powiedziałem, to zaledwie mały wycinek tego, co Flipper Zero potrafi, ale gdybym miał opowiedzieć o wszystkich jego możliwościach i ograniczeniach, to ten film nie miałby dziesięciu minut, a raczej dziesięć części. Do czego zmierzam? Ano do tego, że flipper nie jest żadnym magicznym urządzeniem, niczym w rodzaju Skeleton Key, który otwiera wszystkie drzwi, jak bardzo zabezpieczone by one nie były. Zatem jeśli odnieśliście takie wrażenie po obejrzeniu tych wszystkich shortów czy TikToków, to muszę wyprowadzić Was z błędu. Nie zmienia to jednak faktu, że Flipper Zero to prawdziwie potężne narzędzie, które w odpowiednich rękach może zdziałać prawdziwe cuda. Jeżeli jednak nie macie pojęcia, na jakiej zasadzie działa flipper i chcielibyście mieć takiego magicznego iPhone'a do hakowania wszystkiego niczym w grze Watch Dogs, to nie tędy droga. Ale jeśli ktoś chciałby się tego wszystkiego nauczyć i odkryć zupełnie nowy świat, jaki stworzyła społeczność zebrana wokół tego małego urządzonka, to nie mogliście lepiej trafić, a szczególnie takie osoby, które mają niecne plany, mogą to wszystko wykorzystać. Zatem pozostaje jedno pytanie. Jak przed tym wszystkim się uchronić? Prawdę mówiąc, to zagadnienie jest tak szerokie, że trudno w kilku zdaniach powiedzieć, jak się zabezpieczyć. Temat dotyka bowiem wielu rzeczy, od miejsca zamieszkania, przez środek transportu, aż po karty płatnicze czy dostępowe w portfelu. Warto sprawdzić, czy wasza brama garażowa jest odpowiednio zabezpieczona, tak ażeby nie dało się z łatwością skopiować sygnału z pilota. To samo tyczy się zamków. Należy sprawdzić, czy dana karta magnetyczna, tag N F C lub smart zamek, z którego korzystacie, jest odpowiednio chroniony. Samochód można dodatkowo zabezpieczyć na przykład przez fizyczne lub elektroniczne blokady skrzyni biegów, czy też wykorzystując, tu ciekawostka, wideorejestrator ze stałym zasilaniem i modemem sieci komórkowej, który działa de facto jak monitoring. O takim modelu zresztą niedawno zrobiliśmy odcinek, więc jeśli go nie widzieliście, to koniecznie obejrzyjcie. A żeby nie przegapić takich lub innych filmów na kanale Technostrefa, warto zasubskrybować nasz kanał, do czego serdecznie zapraszam. A co z kartami płatniczymi? Czy da się je w jakiś sposób zabezpieczyć? Warto korzystać z portfeli czy plecaków z tak zwanym systemem R F I D Safe.
Tego typu akcesoria mają specjalną powłokę, która nie pozwala na sczytywanie kart poprzez zbliżenie do nich urządzenia typu Flipper Zero. Pamiętajcie, że portfele R F I D są przydatne nie tylko do kart płatniczych. W portfelu trzymamy też przecież różnego rodzaju kifoby czy karty dostępowe do biur, mieszkań albo pokoi hotelowych. Wreszcie warto po prostu zachować zdrowy rozsądek i stosować się do ogólnych zasad bezpieczeństwa, które często Wam powtarzamy. Sprawdzać terminale płatnicze i bankomaty, czy nie ma tam specjalnych nakładek kopiujących karty. Stosować mocne i trudne do złamania hasła i przede wszystkim nie stosować tych samych haseł do wszystkich kont, a przede wszystkim nie zostawiać ważnych pilotów, kart czy kluczy bez opieki. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Czy widzieliście już, co potrafi Flipper Zero? Czy w ogóle mieliście świadomość, że takie urządzenie jest na rynku i każdy może je kupić? Dajcie koniecznie znać w komentarzu pod tym filmem i udostępnijcie ten film waszym znajomym, którzy być może o czymś takim, o takim zagrożeniu jeszcze nie wiedzą. Sprawdźcie także inny nasz film, w którym testowałem, a w zasadzie jeszcze na razie nie testowałem, tylko opowiadałem wam o tym zegarku, który dzisiaj mam na ręce, bo testować mocniej dopiero go będziemy na kanale. Na razie były to pierwsze wrażenia. Mówi do was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, pa pa!